dziewiętnastego maja. Zanim zamilkł i rzekł: błogosławiony Pan Bóg, który nie odmówił Panu mojemu łaski i wierności swej. Czytamy o tym w pierwszej Księdze Mojżeszowej, dwudziesty czwarty rozdział, piętnasty i dwudziesty siódmy wiersz. Odpowiedź na każdą szczerą modlitwę otrzymuje się przed jej zakończeniem, zanim przestaliśmy mówić. A to na tej podstawie, że Bóg obiecał, iż o cokolwiek byśmy prosili w imię Chrystusa Pana, to znaczy w pełnej zgodzie z Nim i Jego wolą i z wiarą, będzie nam dane. Ponieważ Słowo Boże jest nieomylne, za każdym razem, gdy wypełniamy nieskomplikowane warunki modlitwy, odpowiedź na niebiosach jest już dana i wypełniona, gdy jeszcze mówimy. Chociaż jej jeszcze nie było widać na ziemi i być może trzeba jeszcze długo czekać. Dlatego dobrze jest zakończyć modlitwę chwałą i dziękczynieniem Bogu za to, że już nas wysłuchał, gdyż On nie zaniecha nas dla swej łaski i prawdy. Możemy to czytać w Księdze Daniela, dziewiąty rozdział, wiersze od dwudziestego do dwudziestego siódmego i dziesiąty rozdział, wiersz dwunasty. Jeśli wierzymy, że otrzymamy błogosławieństwo, to powinniśmy też zająć stanowisko wiary, powinniśmy działać i modlić się już jako ci, którzy je otrzymali. Stosunek do Boga powinien teraz być taki, jako do tego, który dał nam to, o co prosiliśmy. Uważać za rzecz oczywistą, że On daje i nadal będzie dawać. Oto stanowisko człowieka prawdziwe, prawdziwie ufającego Bogu. Przyjąwszy Pana Jezusa Chrystusa jako swego osobistego Zbawiciela, uświęcającego nas, naszego lekarza i tak dalej, powinniśmy zachować się tak, jak przystało na tych, którzy uznają w Nim te wszystkie cechy, których my sami potrzebujemy, i oczekiwać, że On będzie dla nas wszystkim tym, co mieliśmy nadzieję przez Niego otrzymać. Ta rzecz, o którą proszę, gdy modlić Pan się każe, już się przede mną zjawia, zwyciężam moce wraże. Zanim zamilkł i rzekł: błogosławiony Pan, który nie odmówił Panu mojemu łaski i wierności swej.